Nie zawsze jest, jakbyś chciał. Człowiek czasami zostaje sam.
Bo będziemy wiedzieć więcej, ponieważ cały czas nad tym pracujemy.
Aha, gówno tam wiecie.
Więcej nie mogę powiedzieć ze względu na dobro śledztwa.
Skoro pan nie chce.
Wciąż wszystko przed nami, nie wiemy sami, co czeka nas.
Wszystko przed nami to jest odpowiedź młodych ludzi. Energetyczna, spontaniczna, naturalna.
Nie licz dzisiaj
Czasem też
Co pan na to, panie komisarzu?
strat.
Na to pytanie nie mogę odpowiedzieć ze względu.
Zabiję ci, ty telewizyjny kurwiszonie, już nie żyjesz.
Żyj tak, jakby sny miały spełnić się dziś.
Wszystko przed nami. Nowy serial od września w Jedynce.